Dzień dobry, jest już drugi dzień, w sumie już jest po dwunastej, bo rano byłem jeszcze w Białej na zakupach i szukałem, że tak powiem, rury spustowej do, do naszego Mausera, ale nie znalazłem. Tutaj na, yy, powiedzmy, naszym tunelu byłem rano. Szok, niedowierzanie, yy, woda pociekła wszędzie, baniaki z taką wodą się porobiły, masakra. No i co tutaj się porobiło? O, takie wiesz, takie bulwy się porobiły, tylko to przerzucę. No i tak, wszędzie tutaj woda stała, musiałem to, wiesz, o, ponadganiać, tak jak tutaj, o. Zobacz, co to, o, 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 o. O, trzeba było wylać. Tutaj tak samo, o. O, niech to sobie tam cieknie. Szkoda, bo sporo wody uciekło. Nie zdążyłem. Tutaj jak będzie miejsce. A i patrzcie, jeszcze tutaj na górze muszę porobić, bo też się woda tutaj zbiera. Może jakoś nie jest to dużo, ale muszę to ponadbijać, o, w tym miejscu, widzisz? O, tak czyste, że nie widać. Tu o, bo, o. Teraz widać, że to. Bo psy poleciały, czy się wydygałem, ty. To i tak by nie wlazły, bo siatka. <clears throat> O, mamy trochę gomuleum, coś tego. Także do połowy do tych deseczek to jest porobione, nie? No i będzie trzeba dzisiaj kończyć. Dobra, lecimy po sprzęt. O, a ta? Ta to się trzyma. Już drugi raz miał robić tunel, to bym, powiem ci szczerze, już nie robił dzisiaj. Znaczy, nie robiłbym drugiego tak dużego tunelu, po prostu dałbym sobie spokój i postawił po prostu dru-, dru-, drugi, mniejszy tunel i w jednym miałbym pomidory, w drugim miałbym ogórki i co roku bym sobie zmieniał i tyle. A tak to się zachciało, wiesz. No i no niestety. Dobra, idę po sprzęt. No, już jest siedemnasta. Myślałem, że wyjdę z siebie. Tu jeszcze nie skończyłem, bo muszę folię poobrywać, ale już praktycznie jesteśmy na finiszu. E, ofoliowane. Jest. Jeśli chodzi o e, Mausera, no to oczywiście go obkleję czarną, czarnym streczem. On e, po prostu nie będzie tam żadnego światła, także na spokojnie. O, dobra, zabieramy drewno i działamy. Kurki sobie chodzą. Zaraz jeszcze drewno wezmę. Ja tutaj e, pozabieram. Drabiny, nie drabiny. E, <laughs> to stara pucha. No i tak to wygląda.
O, jedna ta została, ale ją pewnie tego wytelepię, bo tu już o, jedna jest, jak ona, borówka. No, borówkę będę musiał wyjąć, o tutaj kołeczek. No i w sumie nic dużo, tutaj jakieś tam roboty nie zostało. Po, powyciągać, powycinać o te, wiecie, co tutaj na górze się zawija, jeszcze ponabijać trochę, ale to już na, na, na lajcie, już mam dzisiaj dosyć. A, woda się zbiera, coś wam pokażę, może się uda. <laughs> Jest woda, a fakt, jeszcze filterek będzie mi potrzebny, bo różny syf się tutaj zbiera, ale ten syf jest, yy, nie jest z dachu tutaj z tego, tylko po prostu jak kleiłem opaskami, nie wiem, czy będzie widać, o, tutaj są takie opaseczki, one po prostu były brudne i tak łapami i wszystkim, nie? No i patrzmy teraz, co się stanie. Ojej, trochę za mocno. Ale część coś tam spłynęło. Część spłynęło. Gdzie to płynie? Uwaga. Zobaczymy, czy gdzieś jeszcze jest jakaś woda. Dawaj, Jarek. Jak jest gdzieś woda, to... O, tym, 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 tym. Dawaj, dawaj. O, dobra. I szybko, szybko tutaj, tutaj. Niech to ścieka sobie. <laughs> Patrzcie, jest system rynnowy, po. Czujesz to? Ale naparza. Mam nadzieję, że tam z drugiej strony nie kapie. Nie. <laughs> Działa. Elegancko, podoba mi się. Aż woda przelatuje, ty. No właśnie o to chodziło. No i będzie tutaj sobie wlatywać. Niech sobie rośnie, nie? Także działa. No i to mi się właśnie podoba. Także woda już nie będzie się marnować. Widzę, że z dachu jakoś tam przeleciało. Nie wiem, czy wszystko będzie tutaj z dachu lecieć, ale mam taką nadzieję. No zaraz kurki będą uciekać stąd. Dobra. No czekaj, tutaj będzie lecieć woda? Czy nie będzie lecieć? Czekaj. O, no tu jeszcze tak będzie trzeba wodę pospuszczać. Zobaczymy, czy będzie coś. W którą stronę to? Chyba w tą, czekaj. O, ba, o. I jest system i jest woda z nami. Tu mam taki kranik jeszcze do tego. To tak nie będzie ciekło, o, żeby tam nie gniło.
No to następny system będzie z nawadniania. Oj, następny filmik. O, no sobie cały czas kapie. Dobra, idziemy na zewnątrz. Tutaj jeszcze będę musiał tak, wiecie, podopychać, podopychać tą wodę. O, <laughs> ziemniaka rzuciłem tam na górze i został. E, moja wykładzinka, której używałem, o, to właśnie ona, bo jest tego brudna z drugiej strony, o. To właśnie ten syf. Także jeszcze przez trochę będzie ten syf się zbierał, ale tutaj już wodę będę mógł sobie zbierać. Węże tak podłączę, mam różne przejściówki. Najgorzej to było tutaj o to poobijać, ale to... Dobra. O, czekaj, jeszcze tutaj coś jest. Jeszcze trochę wody się tutaj nazbierało. Niech leci. Niech, niech tam sobie kapie. O, część zawsze zleci, ale trochę tam tej wody zawsze zostanie. Za jakiś czas tutaj przypłynie ta fala, co była. Nie tak szybko, jak ta duża woda, ale jest. O, tu jeszcze folia, będę musiał pozabierać spokojnie. Płynie woda, czy nie płynie? O, dopływa teraz. Łap. Na trytytki, ale tylko o ta e, wanienka. E, nie chciałem jej ścinać, bo nie jest jakiś wystarczający kąt, a tutaj nie mam też, e, że tak powiem, tej e, końcówki. Więc musiałoby tak trochę sporo tej wody nalecieć. Idziemy dalej. A, jeszcze górę muszę obić. Jeszcze nie jest obita cała. O, ale to już lajtowo, już sobie dzisiaj dam spokój. Górę to ja sobie mogę przyjść w poniedziałek, że tak powiem, i obić, nie? Tak samo tamtą stronę to może wytnę, to zaraz nawet wytnę już po, po, po filmie. Idziemy, jeszcze wlejemy wodę. <laughs> Podoba mi się. Patrz, jaki pobijany. No fakt, no będzie trochę ciekło. Trochę tej wody będzie. O, lejemy. Czekaj, bo nie trafiłem. O, lecimy. Lecimy.
Lecimy. Czekaj, bo nic nie widzę, nic nie widzę. Leci ta woda? Leci. Op. Zaraz będzie. Uwaga, cicho, cicho. Jest czy nie ma? <laughs> Chyba, chyba gdzieś wsiąkło po drodze, ty. O, jest. Widzisz, woda zbliża się do nas. Ale na szczęście kapie da. Kapie tam daleko. Także mam gdzieś sitko. Yy, mam gdzieś sitka tutaj do tego. Po prostu wstawię tutaj siteczko. Yy, dwa nawet. One są takie półokrągłe. I jakieś nieczystości będą mi tutaj zbierać. Tutaj wstawię szmatę. Będzie filtrowała też wodę. Także fajnie to wygląda. Podoba mi się. Nie wiem jak z całej góry woda. <laughs> Ciężko stwierdzić mi, bo nie miałem jak przetestować, a deszczu nie ma. Miał padać, dzisiaj nie pada. Ale na pewno jak będzie padać, to przyjdę i zobaczę, czy to działa. O, tak jak widać. Nie wszędzie gdzieś tam ta woda ucieka. Gdzieś tam, gdzieś tam sobie podkapuje, nie? O! Ale też nie jest źle. Dobra, zbieramy te drewno. Fajnie ty. Cały czas kapie. Napełni się jeszcze. Jeszcze ma czas. Jak coś nas zeżre, to ciebie <laughs> i mnie. O, i zaczęło padać już na wieczór. Dopiero w sumie zaczęło padać, bo widać, jeszcze się nie zebrało wszystko. Także już zaczyna kapać, ale myślę, że jeszcze z parę minut będzie lajtowo. Ale tak, już pierwsze żniwo zbieram. <laughs> Już coś tam, już coś tam podkapuje. Trzeba jeszcze, o, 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 coś zleciało. Uwaga. Powinno zaraz zlecieć. Tu już o, nawet glebogryzarką działałem, to nie widać, tak? Ale tutaj jest przekopane, tu nie ma. O. O tak będzie lepiej. No i tak, no fakt, trochę tutaj woda się zbiera, co nie jest yy, dobre. No ale damy jeszcze jakieś poprzeczne może yy, te baliczki i inne takie tam Eee, wodo. <laughs> Dobra, niech se kapie. O, podoba mi się coraz mocniej. No i jutro pół beczki zapełnione. <laughs> Ale jak się czujesz? <laughs> Co to leży się? Zimno? Tutaj przy, przylecieć. O, coś tam podkapuje cićko. Jest, kapie. Pierwsze krople wpadają już. Tak, wiem, sitko powinno być tutaj. No i te sitko wstawię, ale to już teraz nie będę szukał tego sitka gdzieś po tym. Na razie nie ma żadnych liści, więc nie ma co spadać tam.
Tak jest. Tak jest.